Witam Państwa na konferencji prasowej radnych Sejmiku Województwa Podlaskiego z Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, 30 września pani minister klimatu i środowiska podjęła decyzję o przedłużeniu moratorium w sprawie pozyskania drewna. Jest to bardzo szkodliwa decyzja, nie tylko z punktu widzenia gospodarki naszego regionu, z punktu widzenia rozwoju naszego województwa, ale też z punktu widzenia społecznego. Szanowni Państwo, w wyniku konsultacji społecznych, które przeprowadziły Lasy Państwowe, duża część naszych mieszkańców wypowiedziała się, że nie chce przedłużenia tego moratorium. To jest następny dowód na to, że obecny rząd i obecna koalicja 13 grudnia, zarówno na szczeblu wojewódzkim, jak i na szczeblu rządowym, nie słucha mieszkańców naszego regionu. Szanowni Państwo, nie dosyć, że województwo podlaskie, że nasze władze, zarówno regionalne, jak i też przedstawiciele koalicji 13 grudnia w parlamencie nie potrafią pozyskać żadnych środków, nie potrafią ściągnąć żadnej dodatkowej inwestycji, żadnej ważnej inwestycji w naszym regionie, to jeszcze do tego przykładają rękę do tego, żeby rozpocząć proces pewnej realizacji zacofania województwa podlaskiego w rozwoju. Widać to po wszystkich decyzjach, które zapadają. Zwróćcie Państwo uwagę, droga S8, kwestia porodówek w województwie podlaskim, też kwestie dotyczące Puszczy Białowieskiej, gdzie rząd Prawa i Sprawiedliwości rozpoczął konsultacje, stworzono pewne porozumienie, a pomimo tego rząd 13 grudnia Platformy. Szanowni Państwo, w związku z tą sytuacją i wprowadzeniem tego moratorium, chcę tu zaznaczyć, że one zostało wprowadzone na czas nieokreślony. Także trudno jest wyliczyć w ogóle, jakie skutki, oczywiście negatywne, będą w naszej gospodarce, ale też i turystyce. Postanowiliśmy jako radni Sejmiku Województwa Podlaskiego przygotować stanowisko, gdzie wszyscy wyrazimy swój sprzeciw w stosunku do tego moratorium. Ale już więcej na temat tego stanowiska, projektu, tego dokumentu pan radny Rafał Supiński.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, tak jak wspomniał pan radny Kosicki, przygotowaliśmy projekt stanowiska Sejmiku Województwa Podlaskiego dotyczące ochrony branży drzewnej i wycofania moratorium na pozyskanie drewna. Moratorium po raz pierwszy zostało wprowadzone 8 stycznia, kolejne razy przedłużane. Teraz 30 września minister klimatu i środowiska bezterminowo przedłużyła to moratorium. Jest to zuchwała decyzja, która uderza w branżę drzewną, a województwo podlaskie opiera się na tej branży drzewnej. W swoim stanowisku chcemy wyrazić solidarność z całym przemysłem drzewnym, ze wszystkimi firmami i pracownikami zatrudnionymi w branży Drzewnej. Szanowni Państwo, w swoim stanowisku przytaczamy argumenty, które przyświecają do tego, żeby to moratorium wycofać. Pierwszym i podstawowym jest fakt konsultacji społecznych, które odbyły się dwukrotnie. Są to potocznie zwane konsultacje czerwcowe i konsultacje sierpniowe. Łącznie w tych konsultacjach udział wzięło ponad 13 tysięcy osób, z czego prawie 8,5 tysiąca osób negatywnie wypowiedziało się na temat moratorium, nie chcąc, mówiąc wprost, nie chcąc tego moratorium. Kolejne argumenty to doświadczenie leśników. Szanowni Państwo, Lasy Państwowe w swojej instytucji poprzez 100 lat mają ogromne doświadczenie, a same leśnictwo kilkaset lat, dlatego powinniśmy zaufać leśnikom, oni wiedzą, co robią, wiedzą, jak zadbać o nasze lasy. Te wszystkie lasy, które nas otaczają, zarówno w naszym regionie, w przepięknym województwie podlaskim, ale w całym kraju. Jest to wynik pracy leśników. Dzięki temu te lasy są otwarte dla mieszkańców, są pielęgnowane, wyglądają tak pięknie, każdy może z nich korzystać, a przy okazji prowadzona jest racjonalna gospodarka leśna. Drodzy Państwo, kolejnym argumentem są konsekwencje ekonomiczne i zarówno te dla kraju, jak i dla naszego regionu. Warto zwrócić uwagę, że w całej branży drzewnej w województwie podlaskim pracuje około 5 tysięcy pracowników. Jest to 500 firm, które z dnia na dzień decyzjami minister klimatu i środowiska zostało postawionych w trudnej sytuacji. Te firmy funkcjonują, rozwijają gospodarkę naszego regionu, inwestują swoje pieniądze, zatrudniają pracowników i po raz kolejny w tych przedsiębiorców i w tych pracowników Ministerstwo Klimatu i Środowiska uderzyło. I ostatni argument to oczywiście dostępność drewna. Te drewno, proszę Państwa, jest wszędzie. Jest to materiał zwany materiałem przyszłości. Towarzyszy nam w każdej dziedzinie życia. W energetyce, w budownictwie. Proszę zwrócić uwagę, że to drewno jest wykorzystywane wszędzie. Każdy z nas posiada drewno w domu. Meble, drzwi, zabawki, instrumenty, sprzęt sportowy, więc łącząc to wszystko, powstało nasze stanowisko i to stanowisko dzisiaj wpłynęło do biura Sejmiku. Chcemy się tym stanowiskiem zająć na najbliższym posiedzeniu Sejmiku Województwa Podlaskiego i tak naprawdę odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jesteśmy za mieszkańcami, za firmami, za pracownikami, którzy w tej branży drzewnej pracują i czy chcemy ich wspierać. Bardzo dziękuję.
To 13 tysięcy to tylko w Podlaskim.
Jeśli można.
Tak, to są wyniki konsultacji opublikowane w województwie podlaskim.
A normalnie około 80 tysięcy.
Łącznie to było 77 tysięcy głosów, które wpłynęły w odpowiedzi na konsultacje prowadzone w kilku dyrekcjach regionalnych.
Ja to znam, bo to protest drzewny na Facebooku, tam jest wszystko dokładnie rozpisane.
Czy macie Państwo jakieś pytania?
Tak, bo ja dosłownie teraz, w ciągu ostatnich 2-3 dni rozmawiałam z leśnikami różnymi, no i od nich jakby mam tą informację, że dzisiaj w zasadzie w województwie podlaskim nie możemy mówić w ogóle o branży drzewnej, bo firmy dokonują w zasadzie tylko już cięć sanitarnych, bo Bo nie mają możliwości wykonywania dotychczasowej działalności. Czy to stanowisko nie jest za późno?
Znaczy już raz na jednym czerwcowej sesji wprowadzaliśmy do porządku obrad stanowisko właśnie w sprawie moratorium odnośnie pozyskania drewna i chciałbym zwrócić uwagę, że wtedy obecna koalicja rządząca w Sejmiku Województwa Podlaskiego nie dopuściła do wprowadzenia tego punktu.
Czy w całej sesji?
Nie było też praktycznie debaty na ten temat. Dlatego teraz, zachowując odpowiednie terminy, chcąc wyprzedzić to, złożyliśmy to w ramach inicjatywy klubowej, tak żeby można by było przede wszystkim podyskutować w tej kwestii i zobaczyć, jaka jest prawdziwa intencja nie tylko zarządu województwa podlaskiego, ale i też wszystkich radnych, bo ja to cały czas podkreślam i to będę powtarzał na każdej konferencji prasowej. Ten zarząd województwa podlaskiego, parlamentarzyści 13 grudnia nie dosyć, że nie potrafią ściągnąć tutaj do naszego regionu żadnej ważnej inwestycji, to jeszcze przykładają rękę do procesu zwijania naszego regionu. Tych przykładów Państwo znacie bardzo dużo, my ich możemy podać jeszcze więcej. Także to jest smutna niestety wiadomość dla mieszkańców, ale musimy interweniować, musimy podejmować właśnie takie działania jak te związane choćby ze stanowiskiem. Z tego powodu, że być może tak jak choćby w przypadku Muzeum Księdza Jerzego Popiełuszki, w sytuacji, kiedy przycisnęliśmy obecny zarząd województwa podlaskiego, udało się, że tak powiem, wpisać do programu Feniks tą ważną inwestycję, którą myśmy przecież zaczęli. Także presja ma sens.
To jeszcze jedno pytanie, bo jeżeli jedna dyskusja już się nie odbyła, to może druga zostanie zblokowana.
Pani redaktor, Prawo i Sprawiedliwość w województwie podlaskim wygrało wybory. Uzyskaliśmy najwięcej ilość głosów. To, że nie ma koalicji, czy nie jesteśmy w stanie dzisiaj rządzić w województwie podlaskim, wynikło nie z woli wyborców, tylko z woli dwójki radnych, którzy pochapali się, tak można powiedzieć, na stanowiska publiczne. Dlatego jesteśmy w obowiązku, żeby tego typu rzeczy w taki sposób właśnie wyjmować, żebyśmy tych ludzi, którzy na nas zagłosowali, a byli też tam producenci różnego rodzaju mebli drewnianych, byli tam mieszkańcy, którzy pracują w branży drzewnej, byli tam konsumenci, były tam osoby, które też funkcjonują w okolicy branży drzewnej. Jesteśmy im to winni i powinniśmy to robić, bez względu na to, ile razy będzie trzeba wprowadzać te stanowisko, być może dojdzie do tej dyskusji. To, że obecny zarząd województwa podlaskiego nie chce dyskutować o rzeczach ważnych dla naszego regionu, to już pewien standard.
To ostatnie tylko pytanie, bo Znam stanowisko leśników z różnych powodów, no z powodów politycznych. Oni dzisiaj nie mogą publicznie wypowiadać się w taki sposób, w jaki by chcieli. Ale oni są bardzo negatywnie nastawieni do tego moratorium i do tego, co robi Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Zresztą związki zawodowe, no oficjalnie nawet chyba chcą pozwać pana akurat wiceministra Dorożałę. Może trzeba spotkać się po prostu z leśnikami formalnie lub nie i tutaj bronić, bo to są interesy i lasów państwowych, i branży drzewnej.
Ale nie ma tu żadnego problemu, żeby przewodniczący Sejmiku Województwa Podlaskiego zaprosił przedstawiciela ministra klimatu i środowiska właśnie na najbliższą sesję, tak żebyśmy mogli poznać kulisy tej decyzji. Szanowni Państwo, ja to wielokrotnie już mówiłem, no, mamy różnego rodzaju tajemnice tworzone w stosunku do różnego rodzaju decyzji, które zapadają w województwie podlaskim. No, ani zarządzający naszym regionem, ani parlamentarzyści koalicji 13 grudnia nie znają tych rzeczy. Widać, że nie są w stanie przebić się w ogóle do rządu pana premiera Tuska i nie tylko tej czy innej sprawy na korzyść naszego regionu załatwić, ale nawet nie znają czasami różnych argumentów, które przemawiają za takim czy innym rozstrzygnięciem. No to jest wręcz, tak można powiedzieć, językiem politycznym bardzo żałosne.
Mało tego, ja bym chciał jeszcze tutaj, panie redaktor, dodać, że no, jesteśmy też w stanie pomóc panu przewodniczącemu zaprosić przedstawicieli branży drzewnej, żeby również ich wysłuchać. Nie tylko, żeby mieć to zdanie ministra klimatu, aczkolwiek przydałoby się usłyszeć zdanie Ministerstwa Klimatu i jak ministerstwo postrzega wynik konsultacji, a wynik konsultacji dla ministerstwa jest druzgoczący, gdyż teraz zaczynają się pewne komentarze, że konsultacje nie do końca odzwierciedlają głos społeczeństwa.
Nie ma oficjalnych opracowań na ten temat.
Odzwierciedlają, proszę państwa. 13 tysięcy ponad uczestników konsultacji, 8,5 tysiąca przeciwko moratorium. Jest to głos, który powinniśmy wziąć pod uwagę, który powinien minister klimatu wziąć pod uwagę i oczywiście pod uwagę powinien wziąć Sejmik na najbliższej sesji Sejmiku, Radzie Sejmiku Województwa Podlaskiego.
A kiedy jest najbliższa sesja?
No.
21 chyba.
I tu zmartwię znów pana redaktora, bo nie jest pan na bieżąco. Zresztą ja się przyznam też, u nas
Znaczy chyba 21.
No właśnie.
funkcjonowanie sejmiku było klarowne, przejrzyste. Wszyscy wiedzieliśmy, kiedy jest taka czy inna sesja za kadencji obecnego przewodniczącego. Poza tym, że se nie radzi na posiedzeniach obrad, de facto nie wiemy kiedy. Chodzą słuchy, że to ma być już 24 października. Teraz dziś się dowiedziałem, że 29. No miejmy nadzieję, że jakiś termin zapadnie i że Sejmik będzie mógł obradować, bo widać, że panowie są zajęci w ogóle innymi zadaniami, a ta praca związana z pełnieniem tej służby, jako jest radny Sejmiku Województwa Podlaskiego po prostu im ciąży.
A to jeszcze w takim razie chciałbym zapytać tak z czystego takiego punktu teoretycznego, czym takie stanowisko miałoby, czemu takie stanowisko miałoby służyć? To znaczy...
To stanowisko przede wszystkim będzie skierowane do wszystkich najważniejszych organów w naszym państwie, tych organów wykonawczych, do pana premiera Donalda Tuska, do pani minister klimatu i środowiska, do wojewody podlaskiego, do jeszcze innych instytucji, tak żeby poznać tę opinię, jaka powinna być wyrażona w tym temacie, bo tutaj w naszym regionie jesteśmy zgodni co do tego, że moratorium nie powinno być, ale ten głos powinien wybrzmieć jeszcze szerzej, nie tylko w naszym regionie, ale też w całej Polsce. Dlaczego tego nie chcemy? I ewentualnie, żebyśmy nawet, jeżeli ktoś ma inne zdanie, poznali jakieś argumenty na ten temat, bo bardzo dużo dzieje się o nas bez nas. I to jest już pewien standard nie tylko tego zarządu województwa podlaskiego, ale też koalicji 13 grudnia. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy za przybycie.